Spotkania nazwaliśmy pod tytułem Mam talent. Przygotowaliśmy głównie dla tych osób, które chcą do naszej szkoły tutaj się zapisać, prawda? Ale nie są zdecydowani, na jakim instrumencie chcą grać. Dlatego dzisiaj mamy tak kolorowych tych instrumentów jest bardzo dużo, spróbujemy te instrumenty wszystkie przedstawić. Widzę, że ta grupa nie jest taka, taka duża po prostu, jeśli chodzi o tą grupę osób z zewnątrz. No ale to nic, spróbujemy wam przedstawić, jak to wygląda tutaj w naszej szkole, co takiego się tutaj dzieje, co takiego się wyprawia. Co my tutaj mamy? Dzisiaj mamy tutaj właśnie cały zespół big bandowy, który jest kierownik zespołu, pan Jakub Bóg, który prowadzi ten zespół, no i ma takie różne świecące się... Ma takie różne świecące się instrumenty. Może przedstawię, co to takiego za instrumenty. To będzie tak głównie dla tych najmłodszych, prawda? Na jakim instrumencie kto by chciał grać, chyba że mają tak bardzo brane. No to tutaj mamy na przykład grupę instrumentów, to są saksofony, prawda? Saksofony różnych wielkości, tutaj jest saksofon akurat tenorowy, prawda? Dwa tenorowe, tu mamy dwa altowe saksofony. Saksofony nam później zagrają, dlatego ich nie proszę o parę dźwięków, bo one nam na pewno zagrają jeszcze coś. Obok saksofonu znajdują się tutaj instrumenty takie jak flety, są to flety poprzeczne. Flety też nam dzisiaj zagrają. To też nie będę, nie będzie prezentacji. Spróbujemy potem pokazać ten instrument, jak będą grać troszeczkę bliżej. Tutaj mamy grupę takich czarnych instrumentów, są to klarnety, grupa klarnetów. No właśnie, klarnety dzisiaj nam zagrają, klarnecistka nam dzisiaj zagra, z tego co wiem. To wtedy pokażemy ten instrument, spróbujemy rozkręcić trochę tego instrumentu. No, oczywiście tutaj, słuchajcie, to chyba jedna z najgłośniejszych sekcji, to ta siedzi z tyłu. Instrumenty blaszane, dęte blaszane. Tam bardzo głośne trąbki. O, kolega pokaże trąbę pięknie. Czy trąbki nam solo coś dzisiaj zagrają? Nie zagrają. A, no to my musimy pomęczyć trąbkę. Adrian? Nie, Adrian. Mamy taki problem, że do szkoły chodzi dwóch bliźniaków, nie możemy ich po czterech latach rozpoznać. Oni są ciągle tacy sami. Po prostu ale grają na różnych instrumentach. To jest Adrian. On gra na trąbce, tylko z tego powodu kojarzę. Czy ty możesz tu do nas tutaj tym młodszym kolegom coś zademonstrować? Patrz, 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 nie da się z trąbką. A, No właśnie. Trąbka to taki dziwny instrument. Słuchajcie, jest bardzo głośny, bardzo, bardzo głośny instrument, ale potrafi też zagrać bardzo cicho. Słuchajcie, nie tylko głośno, potrafi zagrać też... O, prosimy, prosimy, prosimy kolejnych, właśnie. Zapraszamy. No i co w tej trąbce takiego się znajduje? W trąbce, żeby zagrała trąbka, Adrian, co jest potrzebne, żeby trąbka zagrała? Trębacz, ja wiem. Porządny trębacz taki, o, mocny właśnie trębacz. Ale najważniejszym elementem w trąbce, zespół ciszej tam sobie gaduje. Nie będziemy was tutaj będziecie karcić. Najważniejsze w trąbce to jak myślisz, co to jest? A możesz pokazać ten ustnik? O, taki, ja to zawsze tak pokazywałem, że to jest taki mały dzwoneczek. Taki, o. No a na tym samym ustniku to można coś zagrać. To możesz nam zademonstrować, jak to pięknie gra. No i chyba od tej pory nikt nie chce grać na trąbce, tak? <laughs> A, to nieprawda, to był tylko sam ustnik. Ustnik wkładamy do korpusu trąbki, tu jest taka czara, wszystkie dźwięki wylatują tędy. A tu kolega ma takie guziczki, przyciska sobie te guziczki i za pomocą tych guziczków są zaczarowane dźwięki. A możesz nam coś na parę dźwięków, jakiś czar czy coś. No pięknie, od razu lepiej, prawda? No to czyli mamy prezentację trąbki, aby się komuś trąbka spodobała, to tak wygląda sprawa trąbki. Dziękujemy, Adrian, dziękujemy Ci bardzo. Brawa, tak? Oj, czyli też nie zaciekawił brzmi ten instrument. No ale jeśli włożymy ten ustnik do instrumentu, a tutaj też dźwięki wylatują tędy z tej wielkiej czary, no to wtedy może parę dźwięków coś, jakiś słoń taki łaciaty. A ten tak samo brzmi? Też go poprosimy. No to właśnie tak brzmią nasze puzony, czyli już wiemy, jak brzmią puzony. Dziękujemy dwóm puzonistom, brawa, trębacze, brawo. Tam w rogu siedzi jeszcze jeden instrument. Niestety nie mogę go tutaj przesunąć, bo to zbyt duży instrument i ma za wiele różnych dodatków. No właśnie, jest taki najmniejszy, bo nasz, słuchajcie, to taka nasza pociecha naszej szkoły, bo to jest najmniejszy perkusista. Chodź perkusista, ulubiony mój Franciszek, chodź, weź ten instrument, weź. Weź, weź. No to perkusiści tak mają, oni tam muszą być tacy żywi trochę. To jest najmniejszy perkusista, gra na takim dziwnym instrumencie, który na pewno wszyscy znają, kto tylko był w przedszkolu albo w szkole, to zna ten instrument, to się nazywa jak perkusista? Tambury, no właśnie, a zagrasz nam coś? Zagraj nam. To uwaga, uwaga, perkusja w szkole to nie jest tylko ten instrument, czy taki instrument do wystukiwania. Adam, posłuchaj tam coś po tym instrumencie, bardzo cię prosimy.
O właśnie, no jak, jak jakaś mama słabo słyszy w domu, to może wtedy taki instrument sobie wprowadzić. I będzie bardzo wesoło, sąsiedzi będą też szczęśliwi. Ale uwaga, uwaga, bo to jest instrument klasa perkusji, to nie jest tylko taki tamburyn albo zestaw instrumentów perkusyjnych. Tam wchodzą jeszcze takie instrumenty jak ksylofon, to takie wielkie cymbałki, wibrafon, czasami kotły, tam jest wiele bardzo dużych instrumentów, także ta klasa jest bogata w przeróżne instrumenty do wykonawstwa. No ale wszyscy tam z zestawu i z tego tamburyna to się cieszą, prawda? Dzięki Ci, Franciszek, świetnie zagrałeś, dziękujemy Ci bardzo. No, w zespole, słuchajcie, to ogólnie w szkole, to niektórzy przychodzą do nas do szkoły i pytają się, czy można grać na keyboardzie, tak jak Pan tutaj gra na keyboardzie. No niestety, na, nauki na keyboardzie w szkole nie prowadzimy, nie ma czegoś takiego, ale prowadzimy naukę na takim właśnie dużym instrumencie, który się nazywa fortepian. Tak, potem Wam pokażę, jak pianista jakiś będzie. Tu mam kartkę taką ściągę, zaglądnę, zobaczę. To jest nauka na fortepianie, a tu keyboard wykorzystujemy, ponieważ nie mamy gitary basowej. O właśnie, pan Jakub nam zagrał, nie mamy gitarzysty basowego, może ktoś na gitarę basową będzie chciał go na kontrabasie podgrać. No to wtedy będziemy go zastępować i będzie grał tutaj na gitarze basowej. Dlatego gramy na takim dziwnym instrumencie. No i mamy jeszcze koleżankę, która tutaj w zespole, ciągle się zastanawiam, jak ona słyszy grając w tym zespole. Jeszcze słyszy. No właśnie, czy słyszy to tak, ale jak ona tę gitarę w ogóle słyszy, to chyba jest niemożliwe, pewnie trzeba jakieś słuchawki do odsłuchu wstawić przy tylu różnych instrumentach dętych. Ale to jest praktycznie cała gama instrumentów dętych, drewnianych z przodu i blaszanych z tyłu, którą mogliśmy zaprezentować i na której uczymy. Nie mamy innego instrumentu dętego, czyli nie ma takiego instrumentu jak opór. Może nam zaprezentujesz, jak ten... A może jeszcze wcześniej coś opowiem. Mogę pożyczyć na chwilę od ciebie, to ja ci dam karteczkę, dobra? No właśnie, słuchajcie, tu klarnecik to tak ma wiele różnych takich klapek i z instrumentem drewnianym, dlatego że dźwięk się wydobywa tutaj z tych dziurek przeróżnych, a tu ma taki ustnik ze stroiczkiem, no jest taki patyczek, no i dmuchuje się tam powietrze. Ciężko się to dmucha? Nie, no to znaczy, że łatwo można grać, nawet mali mogą grać na takim instrumencie. No a jak ten instrument czaruje, to ja już przekażę koleżance, ona niech zagra. Natomiast jeszcze coś ciekawego. Taki instrument nie jest instrumentem do końca instrumentem solowym, prawda? Dlatego poprosiliśmy panią Katarzynę, która uczy u nas też w szkole, właśnie takich dziwnych... Uczy takich przedmiotów jak kształcenie słuchu, bądź też fortepian, prawda? No i ten instrument potrzebuje akompaniatora. I teraz pani Katarzyna będzie akompaniowała do wróbelka. Prosimy bardzo.
No, różne klapki, przyciska się, można go rozłożyć na kilka części, ale nie będę go rozkładał, ponieważ Iza ma instrument nastrojony do fortepianu i również ten instrument potrzebuje akompaniatora, aby akompaniator, czy pani akompaniator, prawda? Ładnie zagrała. No to przekazuję Ci ten instrument. Natomiast Iza zagra bardzo dziwny utwór, bo jak sama nazwa wskazuje pieśń, no to powinny być słowa i należy, należy coś zaśpiewać, a ona zagra nam pieśń bez słów. No to posłuchajmy, co to za...
Czasami z Piotrkiem się umawiam, jedziemy tutaj na Łososinę, na wodę, razem. Tak, tak chcemy sobie podyskutować, no to Zabieramy sprzęt, jak nad rzekę, to zabieramy wędki. I ten smyczek można wykorzystać do takich celów wtedy. Siedzimy sobie nad rzeczką, no i łowimy razem rybki tym smyczkiem na przykład, prawda? Także oprócz grania można jakieś jeszcze pożyteczne rzeczy. No a skrzypce mają uszy, jak są niegrzeczne, to tymi uszami kręcimy bardzo mocno, właśnie. Mają uszy, mają takie cztery druciki. No i trzeba na tych drucikach za pomocą tego dziwnego patyczka. O, coś się tutaj podziało z tym smyczkiem, straszne rzeczy. Nawet się włos nam urwał, proszę bardzo. No takie to są włosy, a te włosy to uzyskujemy z końskiego ogona. Jak koń idzie do fryzjera, to takie właśnie mu wycinają włosy i my to wykorzystujemy do smyczka. No i za pomocą tego właśnie smyczka smarujemy kalafonią. No i Piotrek wtedy zagra nam jakiś utwór na tym dziwnym instrumencie, tak? No a to będzie taki ludowy troszkę utwór, ale jest taki stylizowany, bo to będzie krakowiak. No i teraz skrzypce również potrzebują akompaniatora i ponownie pani Katarzyna pięknie zaakompaniuje wykonawcę. Prosimy o wykonanie. I tym, o tym, tym oto ostatnim okrzykiem hej w krakowiaku zakończyliśmy prezentację instrumentów, jakie można w szkole zobaczyć, na których Można w szkole się uczyć. Mam nadzieję, że tym takim krótkim koncercikiem troszeczkę przybliżyliśmy to, co się w szkole dzieje, jakie to instrumenty w szkole są. Może ktoś akurat zmienił teraz upodobanie na jakiś inny instrument, bo akurat ten mu się spodobał. No a my w takim przypadku, jeśli ktoś jest chętny i ma ten talent, to zapraszamy do szkoły, do nauki, aby można było na tych instrumentach wygrywać właśnie te różne wróbelki, krakowiaczki, czy jakieś tam kankany, prawda? Zapraszamy bardzo serdecznie i dziękuję dzisiaj za uwagę Państwu.